dwadzieścia tysięcy brutto to są kwoty, które może zarabiać inżynier sprzedaży nawet zaraz po studiach. I dlaczego, dlaczego tak jest? No, dlatego, że aktualnie mamy bardzo dużo potrzeb związanych z wdrażaniem technologii. Mamy oprogramowanie SAS, mamy sztuczną inteligencję, mamy roboty, e, więc wszystko to potrzebuje ludzi, którzy będą nie tylko wiedzieli, jak to zbudować i jak to wdrożyć, ale będą wiedzieli, jak e, zestawić to z biznesem i jak mówić o tym nie tylko z inżynierami, ale też z prezesami, z dyrektorami i z osobami, które odpowiadają za finanse i odpowiadają za, e, za całe firmy. trzydzieści tysięcy handlowców, tyle potrzebujemy aktualnie w Polsce, e, patrząc na, na statystyki, a na dzień dzisiejszy na samym Pracuj kropka p l to jest dwanaście ponad tysięcy otwartych stanowisk pracy. To są stanowiska bardzo często z wysokimi podstawami na etacie, gdzie potrzebujemy mieć nie tylko lekkość w sprzedawaniu, ale też potrzebujemy jednak mieć trochę umiejętności technicznych, e, które pozwolą nam zrozumieć tą technologię i pozwolą nam z łatwością rozmawiać o tej technologii. Więc wszystkie kierunki takie jak automatyka i robotyka, kierunki, które możemy znaleźć na Politechnice, to są kierunki, po których nie tylko możemy budować maszyny i budować technologię, ale też ją wdrażać i mówić o nim, o nich jako biznesie. Więc e, nawet osoby, które są inżynierami po takich kierunkach, mogą zainteresować się byciem sprzedawcą, ale nie takim zwykłym, ale inżynierem.